Carmen w kolejnym dniu przekonała się, że wizja pustyni, opisywana na łamach popularnych dzienników, nijak ma się do ponurej rzeczywistości. Spodziewała się popękanej ziemi, bladego słońca, karmazynu i złowieszczego żaru z nieba. I owszem, otrzymała wymienione wcześniej dary, ale pustynia daje więcej, nawet jeśli człowiek nie jest w stanie już przyjąć jej prezentów. Targani przez gniewny wiatr maszerowali wśród wędrujących wydm, które kształtowały granice horyzontu. Dziewczyna, maszerując przed siebie, obserwowała zdumiewiającą naturę. Miała wrażenie, że piaski przemieszczają się niczym wędrowcy zmierzający do świątyni. Z daleka te połacie falującej ziemi przypominały ruchome części jakiegoś wielkiego olbrzyma. Kilkakrotnie w tym dniu zastanawiała się, dlaczego ten fenomen w oddali nigdy nie przecina ich drogi, jakby stwór trzymał się w oddali, jak drapieżnik czekając, jak ofiara odwróci wzrok. Carmen jednak nie odwróciła swego wzroku, ani przez moment bacznie zerkając na śmiercionośny spektakl wiatru i czerwonego piasku. Kobieta nie tylko musiała opierać się nierealnym kształtom, ale również przekonała się, czym jest lament pustyni, ten świergoczący, nieznośny dźwięk wydawany przez wietrzysko wbijające się pomiędzy pęknięciami gruntu. Raz przypominało to zawodzenie dziecka umierającego gdzieś w oddali, by za drugim razem brzmieć jak gwizdanie starej, bezużytecznej maszynerii. Za trzecim razem można było przysiąść, że słyszy się szepty, które zbliżają się do podróżnika, obiegają go, przytulają i duszą. Kilkakrotnie rudowłosa piękność aż zasyczała z wrażenia, gdy była niemalże pewna, że jakaś istota musnęła palcami jej karku i półgłosem zawołała.
Zawróć, bo umrzesz, tak jak i my umarliśmy.
Nie było nikogo, kto rzeczywiście mógłby wypowiedzieć te trupie, podłe słowa, ponieważ bezimienny podczas całej tej podróży nie odezwał się do swej towarzyszki niedoli. Był skupiony, aby nie zatracić poczucia czasu i miejsca. Wiedział, że jest to zwodnicza kraina pełna niebezpieczeństwa, gdzie nie tylko niedobór wody, występowanie groźnych burz piaskowych i wysokich temperatur za dnia i niskich w nocy był problemem. Największym niebezpieczeństwem był słaby umysł, który był poddawany subtelnym, niemalże niewidocznym testom. Zaczynało się niewinnie od właśnie wymyślonych szeptów, głosów, próśb i rozkazów, a niejednokrotnie kończyło się to szaleństwem.
Tu Fata Morgana mogła przybrać realnych kształtów, jakby cała magia świata spłynęła kamiennymi kanałami imperium i wypełniła pustynny krajobraz aż po same brzegi, a śmierć śmiałków sprawiała, że ta wielka moc przegniła, tworząc koszmar na jawie. Nawet patelnie, garnki oraz inne ustrojstwa wiszące po bokach drewnianego kramu wydawały nieznośne dźwięki, dodając kolejnych barw na tej przesiąkniętej złem palecie. A może to po prostu ludzka natura widziała i słyszała jedynie to, co chciała zobaczyć i usłyszeć. Może nie ma tu zła oraz nikczemności, a to człowiek nazywa rzeczy, które zna doskonale. Może to nieprawda, że bogowie nie chcą, aby śmiertelnik przebył tę usłaną kolcami drogę i odkrył raj. Wiele pytań kłębiło się w głowie Carmen podczas podróży. W końcu musiała jakoś zabawić swój umysł, a nie mając w tym dniu towarzysza do rozmów, rozważała filozoficzne aspekty swej tułaczki. Zawsze miała głowę pełną pomysłów i z przyjemnością pochłaniała niczym gąbka informacje, ciekawostki i technologiczne nowinki z całego świata. Tym jednak razem nie mogła liczyć na cuda ludzkiego świata czy na magię wiedźm, a będąc otoczonym przez wszechmiar czerwonego piasku, człowiek zaczyna powątpiewać w swoją misję i tworzyć różne scenariusze swej niedoli. Jednak nawet dwie potężne burze, które przetoczyły się przez połacie ziem, na których bohaterowie odbywali swą podróż, nie były tak wielkim impulsem do rozmów, jak to, co stało się wieczorem, gdy temperatura przez krótki okres czasu stała się wystarczająco znośna, aby nie zarzucić na siebie grubych, wielkich koców. Jednak utrata jednego uszkodzonego przez zamieć bukłaka z pożółkłą wodą oraz zniszczenie filtra wodnego nie spowodowało przerwanie milczenia, jakby oboje obawiali się przerwać tę ciszę. Nic się między nimi nie stało podczas pierwszej nocy. Nie było kłótni czy intymnych zależności. Po prostu tak się złożyło, że otworzyli do siebie usta późnym popołudniem, gdzie nawet wędrujące wydmy na horyzoncie ułożyły się wygodnie do snu. I to właśnie to, co wydarzyło się na monstrualnych grzbietach, było wystarczającym pretekstem, aby Carmen instynktownie wycofała się pod swój własny wóz. To właśnie wtedy ujrzała na śpiących wydmach czarne kropki przypominające zastygłe w czasie muchy. Przyjrzawszy się, dostrzegła, że te nieokreślone coś jest podłużne jak pociągnięcia pędzlem. Początkowo tych fanaberii było niewiele, ale z czasem przybywało ich, tworząc liczne gromady.
Przyglądając się z zaciekawieniem i rozwagą, podróżniczka próbowała przyporządkować kontury do czegoś znajomego. W końcu ta trudna sztuka doprowadziła ją do przerażającego odkrycia. Zdała sobie sprawę, że te smukłe paski powiewające na wietrze przypominają jej ludzkie postacie z nieco nieproporcjonalnymi kończynami. Miała wrażenie, że te tajemnicze postacie wpatrują się bezpośrednio w jej kierunku.
Przecież to niemożliwe.
Szeptała zdenerwowana sama do siebie.
Pustynia jest bez życia. Tu nikogo nie powinno być.
I nikogo nie ma.
Odpowiedział bezimienny, który usłyszawszy jej wątpliwości, zajrzał pod kram.
Ale tam
Wskazała w kierunku ostatnich promieni słońca.
ktoś jest. Nadal ich widzę.
Tam nikogo nie ma.
Powtórzył neutralnym głosem mężczyzna, wyciągając ku przestraszonej dziewczynie rękę.
Czyli popadam w obłęd?
Nie, to coś o wiele straszniejszego.
Kilkoma prostymi, lecz pewnymi ruchami bezimienny przekonał Carmen, aby przestała się bawić w chowanego. Usiadła rozdygotana przy ognisku, wciąż bacznie obserwując ciemne linie na horyzoncie. Coraz trudniej było je śledzić wraz z mroczniejszymi barwami nieba.
To Banshee.
Oznajmił towarzysz.
Banshee? Nigdy o czymś takim nie słyszałam. Wiele dzienników czytałam, z kilkoma wędrowcami rozmawiałam osobiście, ale nikt nigdy nie wspomniał o Banshee.
I nikt nigdy o nich nie wspomni.
Dlaczego?
Dla tych, którzy zginęli na Wielkiej Pustyni, ścigając nierealne marzenia, Banshee są ostatnią rzeczą, jaką widzą w swoim marnym życiu. Dla tych, którzy odzyskali rozum i wrócili na łono cywilizacji, Banshee są symbolem ich szaleństwa. Nikt nie odważy się przyznać do tego, że widział postacie na ziemi bez życia. Świat, imperium uznałoby takiego człowieka za szaleńca. Więc ci, którzy ocaleli, sądzą, że są to jedynie halucynacje ich własnego umysłu, a jako, że nikt nie odważył się tego opisać, to każdy śmiałek uważa, że tylko on to widział, tylko on to słyszał, tylko on tego doświadczył.
Więc każdy z nich zachowuje to dla siebie? Przecież to głupie.
A ty byś nie zachowała tego dla siebie, gdyby mnie tu nie było? Jak się zachowałaś? Co czułaś?
Byłam przerażona. Spanikowałam jak nigdy przedtem. To było irracjonalne i właśnie tego nie rozumiem.
I zapewne ci, którzy przeżyli, nie chcą pamiętać o swoim irracjonalnym zachowaniu. Chcą być pamiętani jako odważni śmiałkowie, którzy wrócili do życia. Nikt nie chce być uznany za szaleńca.
Może masz rację.
Kobieta wciąż oddychała ciężko, ale powoli dochodziła do siebie, czerpiąc moc spokoju z roztańczonego ognia płonącego w przygotowanym palenisku.
Ale nadal nie wiem, kim bądź czym są banshee.
Ciężko to wytłumaczyć.
Spróbuj. W końcu zdajesz się wiedzieć, kim one są.
One, te postacie, one są i ich nie ma. Są jakby zawieszone między życiem a śmiercią. Są pustynią, jej głosem i posturą.
Są duchami?
Nie sprowadzaj je do tak nikłej roli, ponieważ nie są martwe, bo nigdy tak naprawdę nie istniały. To echo. Wszystko, co reprezentuje wielka pustynia, jest przedstawiona za ich pomocą. Im dalej będziemy szli w głąb pustyni, tym większą ilość banshee spotkamy na swojej drodze, aż w końcu przetną się nasze drogi. A wtedy cokolwiek byś słyszała, cokolwiek byś czuła, nigdy nie patrz im prosto w oczy.
Dlaczego?
Ludzie powiadają, że oczy są zwierciadłami dusz. Może być ukryta w tym przysłowiu jakaś cząstka prawdy, ponieważ istoty, które nigdy się nie narodziły, nie mają dusz, więc ich oczy są puste, a świat nie znosi pustki. Wszystko dąży do wypełnienia. Gdy spojrzysz im prosto w oczy, twoja dusza przestanie być twoja. Podobno jeśli chcesz znać ich legendę, to Banshee to tak naprawdę przeklęci ludzie, którzy odważali się spojrzeć prosto w oczy pustce pustyni. Teraz są jej niewolnikami, są jej głosem.
Mówiłeś, że nigdy nie byłeś na pustyni.
Nie byłem.
To skąd to wszystko wiesz?
Człowiek odwiedzając cały świat wszerz i wzdłuż jest w stanie dowiedzieć się wielu nie zawsze przyjemnych rzeczy. Wystarczy umieć słuchać między słowami. Dlatego powtórzę swoją prośbę, abyś odpuściła wędrówkę i wróciła do cywilizacji. To jest naprawdę złe miejsce.
Nie mogę.
Odpowiedziała ze smutkiem w głosie.
Nie możesz, a może nie chcesz.
Po prostu nie mogę się poddać.
Dlaczego?
Bezimienny był ciekawy jej podejścia. Była uparta, pełna nadziei. Przypominała osobę, którą dawno temu znał. Też nosiła w sobie tę iskrę działania. Była niczym świeca uparcie dająca światło podczas największej burzy, jaką człowiek mógłby sobie wyobrazić. Jednak mężczyzna zdawał sobie sprawę, że każde światło w końcu zgaśnie, tak jak jedno z tych pięknych źródeł zgasło wiele lat temu.
Widzę nasz świat.
Odpowiedź wyrwała myśliciela z jego ponurego świata.
Widzę, jak się stacza. Umieramy razem z nim. Jednak wierzę, że za tą kotarą mrocznego triumfu istnieje nadzieja. Istnieje życie. Wystarczy je znaleźć.
I co się stanie, gdy już odnajdziesz tę dolinę? Świat stanie się lepszy?
Przyjdzie zmiana. Nie możemy oczekiwać, że cokolwiek się zmieni, jeśli nie zrobimy nic, aby to się ziściło.
Sądzisz, że ty będziesz tą osobą, która odnajdzie zmianę dla świata? Nie sądzisz, że to trochę egoistyczne, by uważać, że jedna osoba, jedna dolina może odmienić naturę człowieka?
Tego nie wiem. Wiem tylko, że jeśli nie będziemy próbować, to nigdy jej nie znajdziemy. Nigdy nie damy szansy światu na zmianę.
Mężczyzna roześmiał się, próbując powstrzymać się od skomentowania tak naiwnych słów. Jego ocena w stosunku do kobiety bardziej przypominała dziecko bujające we mgle, aniżeli dorosłą kobietę. Ale gdy ujrzał swym przenikliwym wzrokiem zbliżające się banshee, od których zaczęli rozmowę, spoważniał.
Musimy odłożyć naszą małą sprzeczkę na później.
Dlaczego? Co się stało?
Cokolwiek by się działo wokół ciebie, cokolwiek usłyszysz bądź poczujesz, nie otwieraj oczu, nie odpowiadaj, nie ruszaj się. Bądź jak pustynia, bądź na pozór martwa. Będziesz miała okazję poznać Banshee.
Rzekł mrożącym krew w żyłach głosem samemu, przybierając pozę medytującego posągu. Carmen jeszcze przez moment patrzyła na swojego towarzysza niedoli, jak ten skupia swe myśli, swe mięśnie, próbując przeobrazić się w jej mniemaniu w samotną skałę stojącą na pustynnej ziemi. Dusząc w sobie strach i ciekawość, pani archeolog zamknęła oczy i skupiła cały swój rozum na swoim oddechu. Powtarzała w swoim umyśle jak jakąś magiczną mantrę, aby pod żadnym względem nie otworzyć oczu, tak jak przykazał jej obezimienny. W końcu po kilkunastu sekundach, które dla nieprzyzwyczajonej dziewczyny dłużyły się niemiłosiernie, pustynia nadeszła. Pustynia nadeszła wpierw dźwiękami przypominającymi trzepot spadających liści z ostatniego żyjącego drzewa w stolicy. Carmen widziała w swojej wyobraźni, jak będąc małą dziewczynką stoi u stóp długowiecznego posągu zamkniętego w szklanej trumnie. Zawsze dwudziestego pierwszego dnia ostatniego miesiąca w roku wymykała się z domu, aby odbyć własną wersję pielgrzymki, aby zobaczyć, jak różnokolorowe liście pełne rdzy, fioletu, czerni oraz zieleni odrywają się od niemalże wysuszonych gałęzi i tańcząc w powietrzu opadają na ziemię. Z roku na rok tych wirujących tancerzy, którzy za każdym razem potrafili zdumieć małego widza, ubywało. Początkowo było ich tysiące, niczym gwiazd na niebie. Ich lot przypominał wtedy barwny deszcz kolorów, barw i kształtów. Później jednak, z biegiem ponurego czasu, było ich tylko setki, potem dziesiątki, aż w końcu nastoletnia dziewczyna nie miała trudności, aby objąć swym wzrokiem wszystkich aktorów tego niegdyś wiekopomnego dzieła sztuki. I wydawało się jej, że tylko ona dostrzega, że wraz z obumieraniem drzewa obumiera też świat.
I ta myśl o nadchodzącej śmierci była tą myślą, która zawładnęła teraźniejszą wersją Carmen, słysząc pustynny krok tajemniczych banshee. I ten trzepot wraz z malejącą odległością stawał się bardziej wyraźny, by nagle założyć na siebie strój łamiących się pod naporem buta suchych gałęzi. Słyszała trzaski, jakby to piasek lamentował pod uściskiem potworów. Były to kroki szybkie, nieskoordynowane. Zachowanie tych mrocznych istot nie przypominały niczego, o czym dziewczyna mogła przeczytać bądź usłyszeć. Miała wrażenie, że banshee jednocześnie zbliżają się do niej i oddalają, jakby cała przestrzeń obozowiska kurczyła się i wydłużała niczym sprężyna. Nawet ogień, który głośno zjadał kolejne gałęzie, sprawiał wrażenie, że znajduje się on w kilku miejscach jednocześnie. Powietrze wokół Carmen raz było rzadkie, jakby wspięła się na najwyższy budynek w stolicy, a raz tak gęste, jakby dym pożaru pochłonął ją wraz z otoczeniem. Słyszała wyraźnie, jak postacie szepczą między sobą w nieznanym jej języku i jak szperają wśród jej dobytku pozostawionego na wozie. Garnki obijały się o siebie nawzajem klekocząc, baniaki z pożółkłą wodą chlupotały, a drewno kramu, które to wszystko spajało, trzeszczało, wyginając się pod siłą, której człowiek nie mógł zrozumieć. Jednak te wszystkie dźwięki były niczym w porównaniu z głosem, który zadźwięczał mrocznymi nutami w głowie nie tak już dzielnej podróżniczce.
Izabel? Izabel, to ty?
Carmen miała wrażenie, że słyszy własnego ojca, który woła do swojej zmarłej żony, a jej matki. Jednocześnie poczuła delikatną męską woń perfum, tak bardzo charakterystycznych dla Adama Phoenixa, że w popłochu podskoczyła i stanęła na baczność. Wtedy coś dotknęło jej odsłoniętej skóry karku. Nie był to upiorny dotyk przerażającej zjawy. Nie. To było coś o wiele bardziej podstępnego. Opuszki palców łagodnie musnęły szyję i wędrując po dolnej części żuchwy zbliżały się do ust dziewczyny. Nie było w tym akcie nic seksualnego. Jako małe dziecko często była tak witana przez jej ojca, który zachodził ją od tyłu, gdy ona była zajęta zabawą i głaskał ją delikatnie. A gdy właśnie był blisko jej dziecięcych ust, podrywał ją i podrzucał do góry, a ona śmiała się do rozpuku. Tym razem nie było jej do śmiechu. Nie wiedziała, jak zareagować. Czy powinna uciec, schować się pod kram, czy spróbować raz jeszcze ignorować otoczenie, tak jak bezimienny ją poinstruował? Była to ciężka decyzja do podjęcia, a nawet jej brak był również obarczony konsekwencjami. Jednak mściwy los zażądał decyzji.
Najdroższa, najpiękniejsza.
Carmen usłyszała kolejne słowa jej ojca, który blisko płaczu przemawiał do zmarłej żony.
Tyle cię szukałem, tyle badań przeprowadziłem. Wiedziałem, że cię tutaj odnajdę. Mówili, że jestem szalony, ale ja znałem prawdę. Na tej pustyni zmarli naprawdę wędrują. Nie ma nieba i piekła, nie ma życia i śmierci. Jest tylko istnienie tam i tutaj.
Adamie, najdroższy, w końcu przybyłeś.
I nagle piękny głos wypełnił powietrze. Nie trzeba było być prorokiem, aby wiedzieć, że ten uroczy, słodki dźwięk należał do Isabel Phoenix, ukochanej Adama.
Otwórz oczy, mój kochany, a znów będziemy razem.
Tak, najmilsza. Jestem znów przy tobie.
A gdzie moja słodka córka, Carmen?
Dziewczyna zatrzęsła się, słysząc swoje imię wypowiadane głosem jej zmarłej matki. Miała wrażenie, że te istoty, duchy, zjawy, czy czymkolwiek one są, obserwują tylko ją i mamią ją piekielnie słodkimi słówkami.
Och, słodka Izabelo, Carmen do nas przybędzie, gdy nadejdzie właściwy czas. Rzuci wyzwanie pustyni i nas odnajdzie. Odda wszystko, aby do nas dołączyć. Otworzy oczy i nas ujrzy. Zobaczy, że nie ma śmierci, nie ma obłąkania. Jest tylko niezrozumienie, ale ona to przezwycięży. Będzie z nami, tu, na zawsze.
Carmen, moja słodka córko, Carmen, otwórz serce i oczy. Dołącz do nas. Po latach rozłąki uśmiechnij się do nas.
Mama?
Carmen poddała się urokowi i przemówiła. Błyskawicznie kobieta poczuła na swym ciele liczne dłonie dotykające jej ciała.
Tak, kochanie, jestem znów przy tobie.
Odpowiedziała matka.
Przyłącz się do nas, skarbie.
Rzekł ojciec.
Tak, tak bardzo brak mi was. Tak tęsknię.
Już najwyższy czas, aby zerwać okowy, które nas dzielą. Czas, abyś wróciła do domu.
Stwierdził Adam delikatnym głosem.
Wróć do nas. Wróć do najszczęśliwszych momentów twojego życia.
Mamo, tato.
Carmen chciała wrócić do lat swej młodości, do lat dziecięcych. Wtedy świat wydawał się być piękny pomimo swej szarości. Dla małej istoty ludzkiej świat był niemalże nieskończony, wielki, potężny, wspaniały tak jak jej rodzice. Byli mądrzy, dobroduszni i troskliwi. Podróżniczka pragnęła cofnąć czas i w odpowiednim momencie go zatrzymać. Posiadała przeczucie, że gdy otworzy oczy, to na pozór nierealne pragnienie może się ziścić. Wydawało się, że jest ono synonimem mirażu, lecz tu, na ziemi przeklętej, widocznie wszystko jest możliwe. Wnet rozłożyła swe ramiona niczym skrzydła wymarłego ptaka i czując dotyk swych rodziców, podjęła decyzję, że otworzy oczy. Otworzy serce.
Nie zdążyła otworzyć oczu, gdy brutalna siła przygniotła ją do ziemi. Przez klatkę piersiową aż do gardła przebiegł ból, a wspomnieniem tego krótkiego epizodu pozostał nieznany jej ciężar. Potrzebowała paru dłuższych chwil, aby uzmysłowić sobie, że została powstrzymana przez mężczyznę, który nie tylko ją przyszpilił do zimnego piasku, ale też osłonił jej oczy własną dłonią pełną blizn i bruzd.
Mówiłem, abyś nie reagowała na dźwięki, które pojawią się wokół ciebie.
Oznajmił rozczarowanym głosem.
Mało brakowało, a dołączyłabyś do długiej listy nieszczęśników pożartych przez pustynię. Na pewno jesteś gotowa do tej podróży?
Po tych kilku słowach pełnych goryczy wypuścił ją z uścisku. Roztrzęsiona jak galareta dziewczyna przysiadła, opierając się o drewniane koło wozu. Bała się otworzyć oczy, lecz w końcu przemogła swój strach i ujrzała jedynie siedzącego faceta w kowbojskim kapeluszu palącego fajkę. W najbliższej okolicy był tylko on i wyglądał tak majestatycznie, jak mędrzec rozmyślający nad sensem życia. Po zjawach zwanych Banshee nie było żadnego śladu. Bezimienny odwzajemnił spojrzenie. Jego ciemne źrenice wtapiały się w nocny pejzaż rozciągający się za jego plecami. Carmen miała wrażenie, że spogląda na wycinek nieba zamknięty w oczodołach.
Ostrzegałem cię przed pustynią.
Przemówił z grozą.
Nie rzucam pustych słów na wiatr.
Miałam wrażenie...
Nic, co chcesz powiedzieć, nie jest ważne. Nie interesuje mnie, co widziałaś i słyszałaś. To nie była prawda, więc okrutne cierpienie zostaw w swoim sercu. Nikt nie powinien tak bardzo się odkrywać przed nieznajomym.
Więc co to było?
Kłamstwo, które chciałaś usłyszeć. Kłamstwo, które chciało cię pochłonąć. Kłamstwo, które chciało cię zabrać z tego świata. Nic więcej, nic mniej. To było po prostu pustynia.
Myślałam, że jestem silniejsza.
Każdy tak myśli, dopóki nie znajdzie się w ramionach wielkiej pustyni. To chyba dobry moment, aby zawrócić. Nie uważasz?
Kobieta poczuła we wnętrzu niepokój, gdyż zdała sobie sprawę, że była gotowa odpowiedzieć pozytywnie na propozycję mężczyzny. Zdławiła jednak strach i przełykając cierpką ślinę, rozejrzała się po obozowisku, a następnie utkwiła swój wzrok na czarnym płótnie nieba. Próbowała dostrzec kraniec pustyni i wtedy też poprzysięgła sobie na imię swych zmarłych rodziców, że nie spocznie, dopóki nie ujrzy koniec tego piekła.
Nie.
Odpowiedziała pewna siebie.
Nie zmienię swojego zdania. Za pustynią istnieje dolina. Wiem o tym i nic mnie nie powstrzyma, aby ją zobaczyć. Może teraz przegrałam z pustynią, ale wciąż żyję. To nie może mnie złamać.
Towarzysz uśmiechnął się sarkastycznie, usłyszawszy odpowiedź.
To lepiej się wyśpij, bo coś mi podpowiada, że blade słońce jutrzejszego dnia będzie zażartym przeciwnikiem. Bardziej niż zwykle.
O tym przekonamy się jutro. Dobranoc.
Dziewczyna wczołgała się ponownie pod kram, gdzie miała swe legowisko, lecz nim schowała się całkowicie, to odwróciła się do swojego, w jej oczach, rycerza i powiedziała, wiedząc, że nieprzychylnie zareaguje na jej zaczepkę.
Dziękuję za uratowanie mi życia i duszy. Może kiedyś zdołam uratować twoją.
I tymi słowami pożegnała swego wybawiciela, który jeszcze przez kilka dłuższych chwil siedział przy wygaszonym ognisku, będąc zaskoczony jej sentencją. Jednakże nie mógł zwlekać ze snem, ponieważ wiedział, że za kilka godzin znów rozpocznie siermiężną wędrówkę przez rozpalone piaski krwawej ziemi, która nie zna litości.